Zrównoważony rozwój czy gry i zabawy? Dlaczego nie jedno i drugie? Oto nowe B M W serii pięć. Zapraszam na test. Nowe B M W serii pięć jest od modelu, który zastępuje, o prawie dziesięć centymetrów dłuższe i mierzy aż pięćset sześć centymetrów długości. Jest też o ponad trzy centymetry szersze, sto dziewięćdziesiąt centymetrów, ponad trzy i pół centymetra wyższe, sto pięćdziesiąt jeden i pół centymetra, a rozstaw osi wydłużył się o dwa centymetry do niecałych trzech metrów. Z przodu nowe B M W serii pięć wygląda na o wiele mniejsze niż jest naprawdę. Szeroki grill sprawia, że z daleka ta limuzyna wygląda jak seria jeden. Dopiero z bliska okazuje się, że mamy do czynienia z potężnym samochodem. Seria pięć debiutuje z napędami spalinowymi i elektrycznymi. Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce pojawi się też hybryda typu plug-in. I kombi! Tak, będzie można zamówić elektryczne kombi, już się nie mogę doczekać. Warto zwrócić uwagę na okalający nową serię pięć czarny pas. Jego zadaniem jest optyczne wyszczuplenie samochodu, w którego podłodze, w zależności od napędu, mogą być zamknięte akumulatory. To jest wersja i pięć eDrive czterdzieści, więc mamy tu do czynienia z akumulatorem trakcyjnym o pojemności osiemdziesiąt jeden i dwa dziesiąte kilowatogodziny netto. Samochód z takim napędem, w zależności od wersji wyposażenia, waży między dwa tysiące sto trzydzieści a dwa tysiące dwieście pięć kilogramów. To o dobre dwieście kilogramów więcej niż najcięższe wersje serii pięć G trzydzieści. Nawet podstawowa wersja pięćset dwadzieścia i przytyła o sto dwadzieścia kilo, ale można to przypisać większym rozmiarom i bogatszemu wyposażeniu. Nie mogłem sobie odmówić przyjemności zajrzenia pod maskę i pięć eDrive czterdzieści, gdzie widać głównie dużą plastikową pokrywę, a pod tą pokrywą jest, uwaga, dziura. I rozumiem, że w tym miejscu jest drugi motor elektryczny w wersji M sześćdziesiąt xDrive, ale czy naprawdę nie dało się zrobić takiej płytkiej plastikowej kuwety na kable, jak na przykład, no nie wiem, w Kia E V sześć? Tam też występuje wersja z napędem na wszystkie koła i ma osiągi zbliżone do M sześćdziesiąt xDrive. Zamiast tego kable mieszkają w schowku Pod podłogą bagażnika. Dlaczego to problem i po co w ogóle wozić ze sobą kable do ładowania? Kable, a szczególnie kabel typ dwa, jest potrzebny no, na przykład w takiej sytuacji, kiedy chcesz ładować samochód prądem przemiennym przez parę godzin gdzieś po drodze. Zdarzają się słupki, które kabla nie mają. A teraz rozwinięcie tego scenariusza, czyli jesteś w parodniowej trasie, masz w bagażniku, no nie wiem, bagaż. Zajeżdżasz pod siedzibę kontrahenta, a słupki są, ale bez kabla. No i teraz musisz wyciągnąć część bagażu, żeby dostać się do kabla. I to jest optymistyczny scenariusz, w którym nie pada śnieg z deszczem. I rozumiem, że niemieccy producenci widzą otwartą maskę tylko przez pryzmat awarii. Ale miejcie trochę wiary w swój produkt. Bagażnik w elektryku ma czterysta dziewięćdziesiąt litrów, w spalinowych modelach pięćset dwadzieścia litrów. W poprzedniej generacji było to pięćset trzydzieści litrów. Bagażnik jest bardzo głęboki, przy progu jest szerszy, żeby zmieściła się na przykład torba golfowa w poprzek. Są duże haczyki na siatki z zakupami, są cięgna do składania oparć kanapy, ale oparcia nie są na sprężynach, więc trzeba je popchnąć od strony bagażnika albo pójść naokoło. Z boku jest też przycisk do otwierania haka holowniczego. eDrive czterdzieści może holować do tysiąca pięciuset kilogramów. Inne wersje silnikowe serii pięć, w tym elektryczne M sześćdziesiąt, mogą holować do dwóch ton. Na kanapie jest dużo miejsca na nogi i nad głową jest sterowanie dwoma strefami klimatyzacji. Boczne siedzenia są ogrzewane, natomiast przez środek biegnie duży tunel. Rozumiem, że to ze względu na wersje spalinowe, ale czy do elektryka naprawdę nie można było się go pozbyć? Z tyłu są w sumie cztery porty U S B. Dwa przy dotykowym panelu sterowania klimatyzacją i dwa w oparciach przednich foteli przy zaczepach do montowania akcesoriów, na przykład wieszaków czy uchwytów na tablety. I moim zdaniem to jest najbardziej prawdopodobny sposób zażywania przez pasażerów rozrywki w samochodzie. Ale nie uprzedzajmy faktów. O co chodzi z tym zrównoważonym rozwojem i grami? Już wyjaśniam. Niedawno oglądałem serię reportaży o tym, dlaczego niemieckie koncerny motoryzacyjne zbudziły się z ręką w nocniku w sferze elektromobilności. Swoją drogą nocnik, elektromobilność, można, nieważne. W skrócie odpowiedź brzmi inforozrywka. Chodzi o to, że Niemcy podeszli do sprawy bardzo po niemiecku. Skoro elektromobilność naprawdę ma oznaczać osiągnięcie celów emisyjnych, to trzeba do niej podejść w sposób zrównoważony i dalej jest bardzo nudnych informacji o tym, że fabryki są zasilane zieloną energią, dostawcy muszą spełniać zielone założenia, a samochody muszą się łatwo poddawać recyklingowi. I tego rzekomo nie robią Chińczycy. Za to Chińczycy potrafią w oprogramowanie i ich samochody mają zabawne funkcje, jak gry czy karaoke. Jest to coś, czego szefowie europejskich koncernów nie rozumieją, ale podobno klienci właśnie tego się domagają. I tak oto w B M W i pięć można grać w gry. Na przykład kiedy czekasz, aż samochód się naładuje.
Wystarczy zeskanować telefonem kod Q R i twój smartfon zamienia się w kontroler do gier. W niektóre gry można grać samemu, inne są zespołowe. Niestety ładowanie trwa na tyle długo, że na szybkiej ładowarce prędzej załadujesz samochód i ruszysz w dalszą drogę. I jestem pewien, że B M W wyjaśni to słabym zasięgiem, na który oni nie mają wpływu. Ale z całym szacunkiem samochód kupuję od B M W, a nie od operatora telekomunikacyjnego. Może trzeba było po prostu wgrać karaoke? Przepraszam, że wyśmiewam się z marketingowych chwytów B M W, ale sprawiają wrażenie wyjątkowo niezdarnych na tle bardzo dobrego, naszpikowanego nowoczesnymi rozwiązaniami samochodu. Kokpit serii pięć to zmniejszona wersja tego, co zadebiutowało w serii siedem w końcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mowa nie tylko o tym podwójnym wyświetlaczu, bo ten B M W zaczęło montować w większości modeli jeszcze wcześniej w związku z przejściem na O S osiem, obecnie O S osiem i pół. Chodzi o tę świetlną listwę biegnącą przez całą szerokość kokpitu, czy o schowane nawiewy. Cały kokpit jest prostszy, wszędzie są gładkie powierzchnie, również na panelu iDrive. I tu gdzieś tu jest taki selektor, to wszystko jest gładkie i błyszczące i, i ładne. Kolor podświetlenia listwy można dostosować do swoich preferencji lub połączyć z trybami jazdy. Listwa może też zmieniać kolor w zależności od używanych funkcji. Na przykład, kiedy włączysz światło awaryjne, listwa pulsuje na czerwono. System inforozrywki pozwala na daleko idącą personalizację i automatyzację. O ile z personalizacją nie mam problemu, o tyle automatyzację staram się w miarę możliwości ograniczyć, ale co kto lubi. Albo powoli oswajam się z B M W O S osiem, albo w ramach kolejnych aktualizacji oprogramowania system staje się coraz mniej uciążliwy w obsłudze i pewne funkcje są wyciągane wyżej w menu, albo po prostu nauczyłem się znajdować skróty. Fotele są wygodne, chociaż bardzo szerokie. Nie znalazłem ustawień podparcia bocznego, a przydałoby się. W standardzie B M W oferuje teraz wegańskie wykończenie wnętrza z imitacją skóry o nazwie Veganza. Brzmi jak model Toyoty na dalekowschodnie rynki. I ze specyfikacji wynika, że siedzę właśnie na Veganzie. Gdybym nie przeczytał komunikatu prasowego, nie wiedziałbym, że to wegańskie wnętrze. Nawiasem mówiąc, ostatnio chciałem kupić skórzany pasek do spodni i w sklepie dowiedziałem się, że ich paski są z skóry odpowiedzialnej. Za co? Mój stary skórzany pasek ma trzydzieści lat i wygląda na to, że nadal będę go nosił. Wiecie, jak to się nazywa? Odpowiedzialna skóra. Jakość. Wracając do wegańskiego B M W, pod wyświetlaczem jest bezprzewodowa ładowarka z miejscem na dwa telefony, uchwyty na napoje, panel iDrive, podłokietnik z niewielkim schowkiem. Również schowek przed pasażerem jest niewielki, za to kieszenie w drzwiach są spore.
B M W i pięć eDrive czterdzieści ma trzysta trzynaście koni mechanicznych w trybie zwykłym i trzysta czterdzieści koni w trybie sportowym. Moment obrotowy wynosi odpowiednio czterysta i czterysta trzydzieści niutonometrów. Żeby skorzystać z pełnej mocy bez wchodzenia w tryb sportowy, można też pociągnąć za manetkę przy kierownicy. Wtedy na dziesięć sekund uruchamia się funkcja Boost. Tego typu rozwiązanie B M W stosuje od paru lat w mocniejszych wersjach modeli z silnikami spalinowymi. W trybie sportowym można jeszcze ustawić, czy chce się pełną, ograniczoną czy wyłączoną kontrolę trakcji. Obiecywany czas od zera do setki to sześć sekund. W trybie sportowym uzyskałem powtarzalne pięć i siedem dziesiątych sekundy. W trybie normalnym sześć i pół sekundy. Przy czym czuć, że w eDrive czterdzieści kryje się znacznie więcej, ale B M W chce zapewnić powtarzalne osiągi bez straszenia kierowcy na przykład uślizgiem tylnej osi oraz jeśli chcesz więcej, to musisz więcej zapłacić. To jest coś między pięćset trzydzieści i a pięćset czterdzieści i w sferze osiągów. Z tą różnicą, że pięćset czterdzieści i w normalnym użytkowaniu paliło dziesięć litrów na setkę, co z sześćdziesięcioośmiolitrowym zbiornikiem paliwa dawało blisko siedemset kilometrów zasięgu. B M W obiecuje, że eDrive czterdzieści zużywa między szesnaście a dziewiętnaście kilowatogodzin na setkę, co daje zasięg między pięćset a nawet pięćset osiemdziesiąt kilometrów. Niestety jest to wynik czysto teoretyczny. i pięć testuję w końcu października. Temperatura w dzień to około dziesięć stopni Celsjusza. Zużycie energii oscyluje na poziomie dwudziestu pięciu kilowatogodzin na sto kilometrów, a zasięg to w związku z tym niskie trzysta coś kilometrów. Przy czym jeżdżę w trybie normalnym, a nie w trybie efficient, który według B M W zwiększa zasięg nawet o dwadzieścia pięć procent, y, kosztem funkcji związanych z osiągami i komfortem. Ale na szczęście nie planowałem dłuższych tras, jeździłem głównie po mieście i zrobiłem moją taką testową pętlę, w skład której wchodzi i miasto, i parę takich odcinków między wioskami, i jeszcze kilkadziesiąt kilometrów po drodze szybkiego ruchu. Ładowałem się tylko przez noc pod domem. Jak B M W i pięć jeździ? Jak typowe B M W. Jest zrywne, zwinne, a przy tym komfortowe. Za zrywność oczywiście odpowiada napęd elektryczny, zwinność to z kolei zasługa adaptacyjnego układu kierowniczego z bardzo agresywnie działającym systemem tylnych skrętnych kół. W zależności od prędkości tylne koła skręcają nawet o dwa i pół stopnia. Przy niskich prędkościach skręcają w kierunku przeciwnym niż koła przednie, a przy wyższych prędkościach w tym samym kierunku. Kiedy jadę po parkingu i wykonuję gwałtowne ruchy kierownicą, czuję, jakby tył pływał. Średnica zawracania to jedenaście i siedem dziesiątych metra.
No i komfort. Ten egzemplarz wyposażony jest w adaptacyjne zawieszenie Professional. To standard w mocniejszych wersjach wyposażenia, opcja w tych słabszych kosztuje dwanaście tysięcy złotych, ale po przejażdżce po kocich łbach stwierdzam, że warto, tłumienie jest niewiarygodnie dobre. A przy tym po nierównej drodze, takiej na której M dwa o mało się nie oderwało od ziemi, i pięć jechało równo jak po stole. A, uwaga, adaptacyjne zawieszenie Professional obniża prześwit o osiem milimetrów ze standardowych stu czterdziestu sześciu milimetrów. Wrócę jeszcze na chwilę do parkowania. B M W serii pięć można wyposażyć w asystenta cofania, który zapamiętuje nawet ostatnich dwieście metrów manewrów parkingowych, więc można łatwo wyparkować z trudnego miejsca. Można też zapisać lokalizację miejsca parkingowego i samochód sam wykona ostatnie skomplikowane manewry parkingowe. Niestety mój telefon nie obsługuje cyfrowego kluczyka, a wraz z nim pojawia się możliwość zdalnego parkowania i wyparkowania samochodu z ciasnego miejsca. Kiedy byłem na prezentacji B M W i siedem w Stanach Zjednoczonych w zeszłym roku, miałem okazję przetestować zautomatyzowaną jazdę. Na tamtejszych autostradach B M W może jechać samodzielnie, bez konieczności trzymania rąk na kierownicy. Trzeba tylko patrzeć przed siebie, bo kamera rejestruje, czy kierowca obserwuje sytuację na drodze. W B M W serii pięć to też działa. Niedawno funkcja ta została odblokowana również na niemieckich autostradach. Pojawiła się też funkcja zmiany pasa, czy asystentu zmiany pasa z wzrokiem, czy wzrokiem. To znaczy podczas jazdy półautonomicznej po autostradach w Ameryce Północnej i w Niemczech, jeśli system uzna, że możliwa i wskazana jest zmiana pasa ruchu, pojawia się stosowny komunikat, a kierowca potwierdza go poprzez spojrzenie w boczne lusterko, żeby upewnić się, że nic nie nadjeżdża. Dalej samochód wykonuje manewr sam. Na polskich autostradach już od paru lat działa tylko automatyczna zmiana pasa ruchu podczas jazdy na adaptacyjnym tempomacie. To znaczy, jeśli są spełnione pewne warunki brzegowe, czyli nie ma pojazdów naokoło, to po włączeniu kierunkowskazu samochód zaczyna samodzielnie wykonywać manewr zmiany pasa ruchu i następnie go kończy na sąsiednim pasie. Wyciszenie jest dobre, ale B M W proponuje skomponowane przez Hansa Zimmera tak zwane Iconic Sounds, czyli zestaw dźwięków mających odpowiadać dynamice jazdy w różnych trybach. Można je też wyłączyć, jeśli preferujesz jazdę w absolutnej ciszy.
Ceny nowego B M W serii pięć zaczynają się od dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych za wersję pięćset dwadzieścia i. Elektryki zaczynają się od trzystu czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Testowy egzemplarz i pięć eDrive czterdzieści z dodatkowym wyposażeniem kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta złotych.
Nowe B M W serii pięć to jak zwykle technologie rodem z flagowej siódemki, ale w bardziej przystępnym opakowaniu i cenie. Hmm, za pół bańki. Nie jestem przekonany do elektrycznego napędu, bo wynikająca choćby z pogody rozbieżność między danymi producenta a realnym zasięgiem jest zbyt duża, ale na szczęście poza napędem elektrycznym można wybrać benzynę, diesla, a wkrótce też hybrydę typu plug-in. No i to kombi. O, po co komu S U V? A jak Tobie podoba się nowe B M W serii pięć? Napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą. Link na ekranie.